Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który ostatnimi czasy coraz częściej pojawia się w internecie, a mianowicie następcą Nintendo Switcha. Ta konsola przez ostatnie lata odniosła wprost ogromny sukces, przeganiając w sprzedaży nawet bardzo popularne wówczas PlayStation 4, a o Xboxie to w ogóle nie mówiąc, no bo po prostu wgniotła go w ziemię. Do sukcesu tego właśnie urządzenia przyczyniło się bardzo wiele powodów, ale najważniejszym z nich były niewątpliwie bardzo dobre gry ekskluzywne. I przez ostatnie 2 lata było coraz jednak bardziej widać, że Nintendo Switch jest już konsolą przestarzałą i zarówno właśnie klienci, jak i akcjonariusze firmy zaczęli mocno naciskać na Nintendo, żeby w końcu wypuścił następcę. Ten właśnie Nintendo Switch 2, tak roboczo nazwany, ma się według informacji w internecie pojawić już niebawem. Sprawdźmy więc, czego możemy po nim oczekiwać i kiedy najprawdopodobniej się pojawi. W tym filmie właśnie powiemy sobie, jak ta konsola będzie wyglądać i co powinna oferować, a w drugiej części materiału powiemy sobie, co drzemie w środku tej konsoli oraz jaką będzie miała wydajność. Zacznijmy więc od tej pierwszej części, czyli od wyglądu. I tutaj na start powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz. Zarówno ja, ani obecnie każdy w internecie nie wiemy, jak będzie wyglądać ta nowa konsola, a jeżeli ktoś twierdzi, że wie, no to po prostu kłamie. W tym aspekcie, jak ten nowy Switch będzie wyglądał, możemy się opierać jedynie na przypuszczeniach, a prawdziwy wygląd tej nowej konsoli wycieknie prawdopodobnie gdzieś tak krótko przed premierą. Także, żeby nie było niedomówień, nikt obecnie nie wie, jak ta konsola będzie wyglądać. Pytanie natomiast brzmi, czy chociaż forma tej nowej konsoli będzie w ogóle podobna do tego, co reprezentuje obecnie Switch. Obecny Switch to jest sprzęt dość taki unikalny, no bo w zasadzie jest to konsola hybrydowa, ona ma ekran i odłączane kontrolery i do tego można ją też podłączyć do stacji dokującej, czyli do tak zwanego doka i później przez tą stację dokującą podpiąć go do telewizora. Możemy na tej konsoli więc grać zarówno przenośnie, właśnie z wykorzystaniem wbudowanego ekranu, jak i stacjonarnie po podłączeniu do doka. I czy tak będzie też ze Switchem 2? No wydawałoby się, że jak najbardziej powinno być tak też ze Switchem 2, no bo ta konsola sprzedała się naprawdę dobrze i Switch właśnie idealnie wstrzelił się w taką swoją niszę na rynku. Wydaje się więc, że gracze oczekują więc produktu właśnie podobnego do obecnego Switcha i chociaż Nintendo lubi w tym aspekcie zaskakiwać, jak na przykład właśnie z nieudanym Wii U, które to miało dwa ekrany, to myślę, że w tym przypadku możemy całkiem bezpiecznie założyć, że tak, że właśnie nowy Switch 2 będzie do tego obecnego Switcha naprawdę podobny. I teraz na rynku mamy obecnie dwa modele Switcha, czyli to jest model V2 oraz model OLED, które różnią się od siebie głównie ekranem, chociaż w sumie nie tylko ekranem. Jako że przypuszczamy, że Switch 2 będzie w tym temacie podobny, to zastanówmy się chwilę nad tym, co można by od tej konsoli oczekiwać. Jeżeli pomyślimy tak sobie nad obecnym Switchem, to on się składa tak naprawdę z trzech różnych części. A są to ekran plus obudowa tego Switcha, kontrolery Joy-Con oraz Nintendo Switch Pro Controller, a także stacja dokująca, czyli tak zwany dock. I zacznijmy od tego pierwszego elementu.
Wyświetlacz to jest jedna z najważniejszych części Switcha, chociaż może akurat nie dla każdego będzie równie ważna, no bo ja na przykład akurat znakomitą większość czasu gram po prostu na monitorze właśnie w tym doku, natomiast dla każdego, kto używa konsoli przenośnie, to będzie ona bardzo istotna. I teraz obecny tradycyjny Switch, ten V2, czyli w drugiej rewizji, posiada całkiem tradycyjny ekran LED, produkowany przez dwie firmy, to jest firma AU Optronics oraz Innolux. One się między sobą za dużo nie różnią, więc w sumie można je uznać za jeden model. I wbrew pozorom ten ekran w tym standardowym Switchu jest ekranem wysokiej jakości i w przeciwieństwie do takiego ekranu w Steam Decku, który jest po prostu żenująco słaby, to ten ze Switcha oferuje 100% pokrycie barw standardowej przestrzeni kolorów. Spytacie, jak wypada ten w Steam Decku? No ten w Steam Decku oferuje jedynie 68%, także jest to totalna żenada. I ten ekran w Switchu jest naprawdę niezły, chociaż jak na obecne warunki to ma kilka problemów. Po pierwsze, ten ekran ma ogromne, po prostu ogromne i cholernie denerwujące ramki wokół ekranu. Te ramki są naprawdę strasznie grube i to po prostu kłuje w oczy jak jasna cholera. W ostatnich latach właśnie dokonano znaczącego postępu, jeżeli chodzi o grubość ramek wyświetlaczy, chociażby w monitorach czy telewizorach, i myślę, że jak najbardziej możemy oczekiwać, że ten nowy Switch powinien mieć te ramki już dużo, dużo mniejsze. Takie zresztą mniejsze ramki pojawiły się w tym modelu OLED, o którym jeszcze wspomnę później. I po drugie, obsługa technologii HDR. Obecny Switch nie posiada w ogóle obsługi technologii HDR, a cholernie szkoda. Pewnie teraz niektórzy z Was powiedzą, no ale Godlike, na jaką cholerę ci ten HDR na Switchu? A no widzowie, śpieszę tutaj z odpowiedzią, że wbrew powszechnemu przekonaniu i wbrew też swojej nazwie, czyli szeroki zakres dynamiczny, ta technologia nie polega jedynie na wyświetlaniu dużo jaśniejszego czy też dużo ciemniejszego obrazu od tego standardowego SDR. Różnica właśnie polega na tym, że wyświetlacze, czyli ekrany certyfikowane do obsługi HDR, muszą też obsługiwać przy tym dużo większą przestrzeń kolorów niż właśnie standardowe wyświetlacze, dzięki czemu mogą wyświetlić też znacznie lepsze kolory. Do tego gry projektowane właśnie pod obsługę HDR też potrafią z takiej właśnie szerszej przestrzeni kolorów skorzystać i w efekcie mamy obraz nie tylko jaśniejszy i ciemniejszy, ale przede wszystkim o znacznie ładniejszych barwach i o to właśnie chodzi. Na PlayStation 4 i na Xboxie ta technologia jest już dostępna już od jakiegoś czasu i myślę, że jak najbardziej możemy jej też oczekiwać na Switchu 2. Po trzecie, technologia VRR. Pewnie wielu z Was teraz pyta, co to w ogóle do cholery jest ten VRR. Odnośnie co do tej technologii, to też jest w internecie spory bajzel, więc postaram się Wam tu podać taką bardziej książkową definicję. VRR to jest taka specjalna technologia pozwalająca na synchronizację częstotliwości wysyłania kolejnych klatek obrazu przez konsolę do ekranu, który te klatki wyświetla. Bez tej technologii ekran wyświetla klatki w stałych odstępach czasowych, co przy grach mających problemy z wydajnością skutkuje w takich brzydkich rozerwaniach obrazu, czy też samych mikroprzycięciach. Oprócz samego tego aspektu estetycznego, no bo te rozerwane klatki wyglądają po prostu brzydko, To dochodzi też inna i bardzo ważna dla Switcha sprawa, czyli oszczędność energii. Jeżeli ekran w tym nowym Switchu byłby wyposażony w technologię VRR, no to wyświetlałby tylko tyle klatek, ile wygeneruje konsola, zamiast zrobić to po prostu bez przerwy, tak jak jest teraz. Finalnie więc przełożyłoby się to na mniejsze zużycie prądu i w konsekwencji dłuższe działanie Switcha, co dla grających w trybie przenośnym z pewnością będzie bardzo ważne. Czy takiej technologii powinniśmy się spodziewać? Myślę, że jak najbardziej, bo ona jest już całkiem popularna, jeżeli chodzi o monitory i telewizory i w Switchu 2 też powinna się pojawić. I po czwarte wreszcie mamy typ ekranu. Obecnie mamy dwa modele Switcha, czyli to jest ten tradycyjny Switch V2, o którym sobie mówiliśmy, oraz także droższy model OLED. I ten model OLED posiada lepszy typ ekranu z mniejszymi ramkami i potrafi też wyświetlić trochę lepsze kolory i zapewnić lepszą czerń. Jest tutaj jednak jeden problem. Obecny system Switcha nie obsługuje szerszej przestrzeni barw, którą ten ekran OLED by mógł pokazać, tylko właśnie standardową i dlatego na tym modelu OLED gry wyglądają tylko trochę lepiej. Nie ma tutaj takiego efektu wow, jaki właśnie powinien być i to trochę boli. Jeżeli w tym nowym Switchu 2 wprowadzono by obsługę HDR-a, to wtedy taki ekran OLED naprawdę pokazałby, na co go stać i myślę, że wielu graczy zbierałoby teraz szczęki z podłogi. Natomiast przy tym trzeba pamiętać, że taki ekran OLED jest znacznie droższy niż tradycyjny ekran LCD. Czy więc skoro ten ekran jest tak drogi, to czy powinniśmy się go spodziewać standardowo w nowym Switchu? Myślę, że możemy oczekiwać takiej sytuacji właśnie jak jest obecnie, czyli dwóch modeli, z czego jeden właśnie ten droższy miałby ten ekran lepszy wykonany w tej technologii OLED, a ten tańszy miałby zwykłego LEDa. Wraz z obsługą technologii HDR właśnie taki ekran, ten droższy, mógłby rozwinąć skrzydła i byłby to niewątpliwie dla Switcha 2 duży upgrade. Nie mówiąc już o tym, że przy wsparciu HDR nawet w doku moglibyśmy sobie tego Switcha podłączyć do monitora czy telewizora HDR i z tej technologii również w doku korzystać. Przejdźmy teraz do samej konsoli, czyli do wszystkiego tego, co jest poza ekranem. Tutaj tak naprawdę nie ma do omówienia zbyt wiele, bo jest wejście jack, które też na pewno zostanie, jest USB-C na dupci, które też na pewno zostanie, no bo jest potrzebne do stacji dokującej. Jest też stópka, która służy do położenia konsoli w pozycji pionowej, czy tam na stole, czy na biurku. I ona w tej wersji podstawowej, czyli tej V2, jest koszmarnie gówniana, natomiast w wersji OLED została już poprawiona i myślę, że jest na tyle dobra, że ten Switch 2 może ją z tego modelu OLED po prostu skopiować, bo ona się sprawdza. Jednak oprócz tego wszystkiego została nam jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie slot na kartridże. Tego slota raczej nie zabraknie, no bo w przypadku Switcha to jednak tych pudełek ciągle sprzedaje się sporo, natomiast otwartą kwestią jest, czy Switch 2 będzie oferował wsteczną kompatybilność z obecnymi grami. I co do tego, to akurat w internecie są sprzeczne informacje, no jeden leaker podaje, że tak będzie, następnie drugi mówi, że tak nie będzie. I do tego w międzyczasie też w internecie pojawiły się informacje, że niby taka wsteczna kompatybilność miałaby być, natomiast płaciłoby się jednorazowo 5 dolców za takie uruchomienie starszej gry na konsoli. Więc czy ta wsteczna kompatybilność będzie, to tego tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie wiemy. Czy powinniśmy tego oczekiwać?
No myślę w sumie, że tak, że powinniśmy tego oczekiwać, no bo tych gier na Switcha jest jednak bardzo dużo i te gry są też bardzo dobre i po prostu głupio byłoby się od tego odciąć. Natomiast moim zdaniem również prawdopodobna jest ta opcja, że ta wsteczna kompatybilność będzie płatna. To by w sumie pasowało do działań tego producenta i chociaż to rozwiązanie byłoby trochę chamskie, no to lepszy jest rydz niż nic i tego nie wykluczam, że takie rozwiązanie może się pojawić. Spójrzmy teraz na same kontrolery. W przypadku Switcha mamy do wyboru albo dostarczane wraz z konsolą odłączane kontrolery zwane też Joy-Conami, a także dedykowanego osobnego pada Nintendo Switch Pro Controller. Ale zacznijmy od tych Joy-Conów. Jeżeli ktoś z tymi Joy-Conami nie jest zaznajomiony, no to są takie dwa mini-pady, które można od tej konsoli odłączyć i wiele gier na Switchu w trybie kooperacji wymaga jedynie po jednym Joy-Conie na osobę, dzięki czemu nie trzeba dokupywać żadnych dodatkowych padów, chcąc po prostu zagrać ze znajomymi. Do tego te Joy-Cony są też wyposażone w czujniki do sterowania ruchem, co możemy wykorzystywać w grach jak na przykład WarioWare Move It, jakie miałem okazję niedawno recenzować właśnie na łamach Game On.
Choose wisely.
I te kontrolery naprawdę się sprawdzają, jeżeli chodzi o ich funkcjonalność, tutaj jest wszystko ok.
Can you keep up?
Pomysł jest dobry, pomysł na ich odłączanie i używanie też działa, jednak dużo ludzi te Joy-Cony po prostu wymienia na jakieś inne podróby typu Beanbag czy w ogóle jakieś inne kontrolery.
Humans only.
Spytacie, no dlaczego, skoro te kontrolery są fajne?
Not bad.
Ano z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że te Joy-Cony są po prostu mało wygodne i mało precyzyjne. Ten analog na tych Joy-Conach jest po prostu do dupy totalnie, a przyciski są wkurzające i to wam powie każdy, kto gra na Switchu. One się nadają do jakichś tam mniej dynamicznych czy turowych gier, natomiast w strzelankach czy jakichś bardziej dynamicznych bijatykach to już będzie po prostu tragedia.
Don't worry, I know this song by heart. Who invited you?
Myślę, że jak najbardziej po następcy moglibyśmy oczekiwać tutaj dużo bardziej precyzyjnego sterowania, żeby w tym trybie przenośnym grało się dużo lepiej. Druga sprawa z tymi kontrolerami to jest sama wytrzymałość i jakość wykonania. Powiem wam tak, te Joy-Cony po prostu się sypią. Ja mam konsolę półtora roku i odpukać tutaj jest wszystko ok, natomiast mnóstwo moich znajomych już kilka razy wysyłało je na gwarancję. Najczęściej tutaj pada sam analog, który też zresztą, jak mówiłem, jest do dupy i tutaj jest spore pole do poprawy. Ostatnio coraz częściej wykorzystywane są takie grzybki analogowe wykorzystujące tak zwany efekt Halla, które według producenta są niezwykle wytrzymałe i myślę, że Nintendo po tych ciągłych naprawach obecnych Joy-Conów może ten wariant rozważyć, żeby już nie musieć płacić ciągle za naprawę. I to tyle, jeżeli chodzi o sprawę samych Joy-Conów. Natomiast co z tym pełnoprawnym padem Nintendo Switch Pro Controller? On jest naprawdę niezły, on ma dobre analogi, jakość wykonania też jest spoko i też całkiem długo trzyma na baterii. W zasadzie jedyną jego dużą wadą to jest brak wejścia jack i to jest naprawdę wkurzające, bo słuchawki trzeba podłączać do samej konsoli. No pół biedy, jak ja akurat siedzę przed monitorem i konsolą mam po prostu obok, natomiast dużo ludzi gra na Switchu przed telewizorem i wtedy takiego jacka z tymi słuchawkami trzeba ciągnąć przez pół pokoju, Albo kupić słuchawki bezprzewodowe, które też mają swoje problemy. Myślę, że jak najbardziej mogliśmy oczekiwać, że nowy pad do Switcha 2 tego jacka będzie w końcu miał i wtedy byłby naprawdę świetnym rozwiązaniem praktycznie dla każdego. I na koniec, jeżeli chodzi o odpady, to powiem Wam, że jest jeszcze jedna rzecz, która zarówno Joy-Cony, jak i tego Pro Pada łączy, a jest to brak analogowych spustów. W obu tych konstrukcjach, czyli w Joy-Conach i w tym Pro Padzie, mamy spusty jedynie cyfrowe. Spytacie, czy to jest problem? No trochę tak. Zastanówcie się na chwilę, kiedy ostatni raz widzieliście jakąś taką dużą, pełnoprawną grę wyścigową na Switcha? No gdzieś tak dawno, nie? A wiecie dlaczego? No niekoniecznie dlatego, że Switch po prostu na tę grę jest za słaby, no bo to on jest słaby, ale nie aż tak. Działo się tak właśnie głównie dlatego, że spusty na tej konsoli są cyfrowe, czyli potrafią wysyłać sygnał jedynie 0 albo 1, wciśnięty na maksa bądź też nie. Na Xboxie i na Playce spusty od dawna są analogowe, więc mogą wysyłać dane o płynnym wciśnięciu takiego spustu i w grach wyścigowych z reguły podpina się pod nie właśnie gaz i hamulec. Dzięki temu, że one są analogowe, to można delikatnie zahamować bądź też delikatnie dodać gazu. Na Switchu można jedynie wrzucić maksymalny gaz, bądź też nie. We większości gier to się nie przydaje, natomiast w grach wyścigowych to jest akurat podstawa i dlatego właśnie z takimi grami na Switchu jest cholerny problem. Czy powinniśmy oczekiwać, że nowa konsola właśnie te analogowe spusty będzie miała? No myślę, że byłoby fajnie, natomiast znając, jak uparte potrafi być w tym temacie Nintendo, to akurat na to, drodzy widzowie, bym nie liczył i myślę, że zdziwiłbym się, jeżeli właśnie te analogowe spusty by się pojawiły. Ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o zewnętrzne części konsoli, to jest tak zwany dock, czyli stacja dokująca. Standardowy Switch ma tak dość przeciętnie wykonanego docka i on jest wyposażony w HDMI i dwa porty USB. Model OLED natomiast ma tego docka trochę ładniejszego, no i dodatkowo ma w tym docku jeszcze port internetu ekstra. I te doki wiadomo, że pomimo może jakościowo no nie są jakieś najlepsze, to na ogół się po prostu sprawdzają. Wkładamy konsolę, wszystko działa, po prostu wyjmujemy, też wszystko działa, tutaj na ogół jest wszystko ok, nie ma z tym żadnego problemu. Pole do poprawy natomiast jest tutaj, jeżeli chodzi o samo wyjście HDMI. Z tego wyjścia właśnie korzystamy, jeżeli podłączamy Switcha do jakiegoś większego ekranu. I obecnie to wyjście HDMI ono jest zablokowane na rozdzielczości Full HD z 60 fps-ami. Pewnie ten dock mógłby wysłać jakiś lepszy sygnał, natomiast on ma taką wartość po prostu na sztywno ustawioną. Powiecie, no dobra Godlike, ale po co ci obsługa jakiejś wyższej rozdzielczości, na przykład 4K na Switchu, skoro ten Switch tego nie udźwignie? Ano drodzy widzowie, gry są bardzo, bardzo różne. Są wymagające gry 3D, które ledwo dają radę właśnie chociażby w 720p, ale są też jakieś bardzo lekkie produkcje 2D, czy też bardzo stare gry 3D jak Gothic, które nawet ten Switch pociągnąłby jakiejś wysokiej rozdzielczości. A tej rozdzielczości pokazać nie może, no bo dock mu po prostu na to nie pozwala. Po następcy myślę, że możemy oczekiwać właśnie obsługi jakiejś wyższej rozdzielczości poprzez tego docka i to niewątpliwie powinno pomóc. I drodzy widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o zewnętrzną część samej konsoli, natomiast tak jak już mówiłem, w tym temacie wiemy tak naprawdę niewiele i mamy sporo przypuszczeń. Natomiast jeżeli chodzi o wnętrze konsoli, czyli jej bebechy, To mamy już co do wielu elementów niemal pewność, co tam się znajdzie i myślę, że pod tym względem możecie się akurat pozytywnie zaskoczyć. O tym, co znajdziemy w środku Switcha 2, powiemy sobie w drugiej części materiału, której jeżeli już jest gotowa, to pokażę Wam się właśnie teraz na samym środku ekranu, a jeżeli jeszcze nie zdążyłem jej zrobić, no to poproszę Was o chwilę cierpliwości i pojawi się ona na kanale już niebawem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się Wam podobał, to zapraszam Was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem Wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie Waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.